Jedzie Kacper z daleka, na nikogo nie czeka. XD, XD. Dzisiaj sobie zobaczymy mam niesamowitą historię, znaczy to znaczy. Dobra, i ważne, nieważne. Co byśmy sobie zobaczyli? Zombie? Szaloną porwaczkę? Dziecko porwane? Słyszałem wszystko, gdy byłem w świątyni. Moja siostra bliźniaczka mnie nie cierpi. Wzbogaciłem się na masę koguta. Moja siostra jest adoptowana. Nie wiem, co ten. To jest moja dziewczyna. Jestem przy. Boże, no i co jest w tym dziwnego, że jest zakochany w dziewczynie? Ludzie, czy tu nie mogą być normalne odcinki? O Boże, czego? Jestem kłamczuchą. Boże! Slenderman! Wyrwam sobie włosy, bo nikt mnie nie lubi. To będzie ciekawy odcinek! Bo ona będzie sobie wyrywać włosy.
Cześć! Jestem Eliza, mam 15 lat.
Stop!
To, co się działo ze mną przez ostatni rok, bardzo.
Stop! Stop! Kamerka! Kamerka! Za chwilę się przywitamy! Przywitamy się z tobą! Ej! Kamerko! Włącz się, bo mi gdzieś. No łada! No i wyszło nam. Dobra, poszukamy, poszukamy, damy radę. To jest to. Anuluj, o co chodzi? O, zatrzymała się.
Cześć! Jestem Eliza, mam 15 lat.
Elo.
To, co się działo ze mną przez ostatni rok, bardzo mnie zasmuca, ale szczerze wam o tym opowiem.
Jestem Kacper, mam 11 lat, znaczy
Mam nadzieję, że moje doświadczenie czegoś
No tak, no bo coś, co masz robić? I czemu te lajki się sypią, jak dopiero co się przywitała? Czemu mi tak te lajki się nie sypią? Albo to nie są łapki.
was nauczy i nie będziecie potem żałować jak ja.
Ale czego będziemy?
Jeszcze 2 lata temu miałam idealne
Bo jak te balony trzymały tą dwójkę? Jak ona w minisekundę się przebrała w strój kąpielowy? Ładna. A może jak ona się cofnęła w czasie chyba?
I czemu widać przez czarne okulary oczy?
Życie. Korzystałam ze wszystkich zalet bycia jedynaczką. W mojej rodzinie
Jedynaczką i dostała puchar za bycie jedynaczką! Też tak chcę, jestem jedynakiem! A może za bycie chłopakiem jako jedynak nie dostaje się pucharów? Tylko jak jest się dziewczyną.
byłam księżniczką.
Księżniczką była! Ty, a jestem ten! Nie wiem. Ten, co całował krasnoludki. Ten. Znaczy ten. Książę, co całował trupy, co pocałował chyba Kopciuszka, czy tam kogoś i ten trup się obudził. Czy to wam się dziwnie wydaje, że wtedy jakiś książę się chyba w Kopciuszku całował jakieś trupy? I se pocałował trupa. No bo chyba Kopciuszek nie żył, tak? No.
Rodzice starali się dawać mi wszystko, czego pragnęłam. Od czego by tu zacząć?
No.
Mój pierwszy telefon dostałam, kiedy miałam 8 lat. Przeprowadziliśmy się do nowego domu tylko dlatego, że chciałam mieć większy pokój.
Trochę boli.
Mój tata dostał dobrą ofertę pracy w innym mieście.
Ja!
Musielibyśmy się przeprowadzić, ale nie chciałam zmieniać szkoły, więc tata odrzucił ofertę.
Ja!
Tak, byłam małą księżniczką. Wszystko kręciło się wokół mnie.
Ej, patrzcie, patrzcie!
I to mi się
Ona zrujnowała, ta animacja zrujnowała całą tego! Jak on się nazywał? No tego gościa, co ten, obalił logikę, że słońce wokół ziemi lata. To jednak się to nie zgadzam, no bo ta animacja pokazuje i wskazuje na to, że to słońce krąży wokół człowieka, który jest na ziemi. Chyba. No chyba, że ona mieszka na Marsie.
podobało. Niestety przekonałam się, że wszystko co dobre szybko się kończy. Pewnego dnia, kiedy robiłam pracę domową, do mojego pokoju weszli rodzice.
No.
Tata powiedział, musimy
Wbili na chatę, nie? Wbili na chatę, nawet nie było słychać ich kroków! A jej uśmiech, zobaczcie, też się tak umie uśmiechać.
z tobą porozmawiać. Podjęliśmy ważną decyzję. Myślałam, że chodzi o kolejną ofertę pracy. Właśnie miałam zacząć marudzić, kiedy moja mama powiedziała, Elizo, twój tata nie będzie z nami mieszkał przez pewien czas.
Uuu.
Cały czas myślałam, że chodzi o pracę. Zapytałam, jak długo? Mama spojrzała na tatę. On odwrócił wzrok i powiedział, myślę, że przez bardzo długi czas zdecydowaliśmy się na rozwód. Rozwód?
Znaki zapytania!
Lucky Bloki!
Moi rodzice się rozwodzą? Ale zawsze tak dobrze się dogadywali.
Tak. No.
Spojrzałam z lękiem na mamę i zobaczyłam, jak z jej policzka spadają na podłogę łzy. Czy naprawdę
Boże, znowu! Znowu! Jak gada! Albo płacze! To, co ostatnio oglądaliśmy z tą maską Feniksa Kruka, znaczy koguta, znaczy, bo nieważne! To znowu wydaje dźwięki, nie otwierając ust, totalnie nie otwierając! BUM!
Naprawdę się rozwodzili? Czy mój tata naprawdę nie będzie już z nami mieszkał? Nie będzie mnie już budził głaskaniem po włosach?
Mhm. Tak.
Nie będzie rozwiązywał najtrudniejszych zadań z matematyki?
Mhm.
Nie będę już biegła do drzwi, kiedy wróci z pracy? Niemożliwe. To musiał być
Ej, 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 a teraz jak szła, to były kroki. Zobaczcie, ja też umiem chodzić! Bez, trzymaj kamerę. Patrzcie, ja też umiem chodzić. Nie było sytuacji.
jakiś zły sen. Trzeba było się tylko obudzić. Mój tata zobaczył szok na mojej twarzy, więc podszedł bliżej. Przytrzymał moją twarz i dał mi buziaka w czoło. Kiedy poczułam jego ciepły pocałunek, zrozumiałam, że to się dzieje naprawdę. Od teraz byłam dzieckiem rozwodników.
Tak. No 7 lat nieszczęścia! No chyba, że nie. A niebo to jak się lustro zbija. A 0 lat nieszczęścia, ty to masz farta.
Na początku widywałam tatę co drugą niedzielę. Te kilka godzin spędzone razem mi nie wystarczało. Przyjeżdżał po mnie o 10 rano. Najpierw jechaliśmy na dobre śniadanie, potem robiliśmy, co tylko chciałam. Cały czas rozmawialiśmy.
Boże, oni mają miejsce robienia tego, co ona chce. Ja też tak chcę.
Mówiłam mu wszystko, co przyszło mi na myśl, a on słuchał z wielkim zainteresowaniem.
Mhm.
Potem zawsze szliśmy na zakupy, nawet jeśli nie miałam ochoty. Wieczorem podrzucał mnie do domu wraz z zakupami. Niestety wszystko się zmieniło wraz z kolejną ofertą pracy. Tym razem nie jechał do innego miasta, lecz do innego kraju.
Uuu. Oh my god.
Mój tata miał zostać dyrektorem dużej zagranicznej firmy. Powiedział, spędzimy razem całe lato i pocałował mnie w czoło.
To jest.
Tym razem wcale nie marudziłam.
Uuu, szkoda.
W końcu i tak z nami nie mieszkał.
Nam jest przykro, że ty nie marudziłaś. Czemu? Przecież to jest moja prawdziwa historia, znaczy twoja, znaczy wszystkich historii, znaczy ja już to tłumaczyłem.
Byłam jego małą księżniczką, która mieszkała w innym domu.
Ej, ej, patrzcie! To, patrzcie, to są dwie one. Czyżby ten film miał podtekst, że ona ma bliźniaczkę syjamską? Możliwe?
Albo ludzie robiący tą animację widzą, jak stworzyć portal międzywymiarowy i są dwie te same, tylko że jedna jest inaczej ubrana, w jednym świecie jest księżniczką, a w drugą jest normalnym życiem żyje.
Dlatego nie spodziewałam się, że podejmując decyzję, weźmie mnie pod uwagę. Pewnie się zastanawiacie, jak w tym czasie czuła się mama. Cóż, zawsze ciężko pracowała, jednak po rozwodzie poszła krok dalej i zamieniła się w pracoholiczkę. Przynajmniej kilka razy w tygodniu wracała
Dobrze, że nie alkoholiczkę.
do domu, gdy ja już dawno spałam. Porozumiewałyśmy się tylko za pomocą karteczek i SMS-ów.
Patrzcie! Za jedna czy im powiadomienia przychodzą dopiero jak mają 3 SMS-y?
Pamiętaj, by włączyć zmywarkę.
Nie, 2.
Kocham cię.
To jest pralka! To jest pralka, nie zmywarka!
Widziałam
Ty, ona właśnie skończyła studia. No to nieźle. Nieźle. Już nie jest księżniczką, tylko królową teraz. Do pracy i już.
twoje zdjęcie ze szkolnego albumu na blacie. Wyglądasz pięknie. Kocham cię. Wrócę późno. Jak chcesz, to zamów pizzę. Kocham cię. Tysiące karteczek i wiadomości w tym stylu. Dużo pracowała, a ja widziałam, że w ten sposób radzi sobie z bólem po rozwodzie.
No.
A jak ja radziłam sobie z bólem? Nijak, przynajmniej wtedy
Wtedy jeszcze nie zdradziłaś. Przynajmniej 5 minut sobie z tym nie radziłaś, nie 4 minuty.
jeszcze nie. Niestety, kiedy już znalazłam sposób na radzenie sobie z bólem, moje życie wywróciło się do góry nogami.
Wanda, to chyba świat się wrócił do góry nogami, nie ty!
Na początku wszystko
A nie, przecież ty dopiero powiedziałaś to. No.
wydawało się normalne. Mój tryb życia się nie zmienił. Zawsze byłam dobrą uczennicą.
No.
Nadal wstawałam do szkoły i skupiałam się na lekcjach.
Tak, bo na pewno nikt nie chodzi do szkoły. A wiecie czemu? Bo są lekcje!
Przerwy spędzałam
I dlatego nie stanie się o to, co wam się teraz wyświetla zamiast tej strzałki takiej białej jak na YouTubie z czerwonym logu. No wiecie, o co chodzi.
z moją najlepszą przyjaciółką Zosią. Myślałam, że moje życie powróciło
Ta Zosia chodzi w mundurków. W jakich czasach oni żyją?
do normalności, ale bardzo się myliłam. Teraz poświęcałam czemuś mnóstwo czasu, nie będąc tego świadomą.
Horrorom! Horrorom! Uwaga, Chucky! A! Patrzcie! Czekaj. Chucky! Patrzcie, Chucky. <laughs> Tak, okej. Chucky, idź spać, tak. Cicho, cicho. Spać, Freddy, spać. Znaczy, Foxy, spać, spać. No. Oby się tylko Freddy zza okna nie wyjawił, niczym czarna zmora.
Tak jak moi znajomi ze szkoły, miałam konta na serwisach społecznościowych, jednak rzadko bywałam online.
Aha.
Sprawdzałam Instagrama przynajmniej raz dziennie i tyle.
No, okej.
TikTok do mnie nie przemawiał.
Na mnie też nie.
Jednak w pewnym momencie zaczęłam częściej korzystać z Instagrama. Cały czas sprawdzałam, co ludzie postują i które posty dostają serduszka.
Uuu.
W jakimś momencie zaczęłam postować przynajmniej 4-5 razy dziennie.
Mhm.
Wieczorami myślałam o tym, co wrzucę następnego dnia. Robiłam notatki, a czasem coś przygotowywałam.
To na pewno się odbije na szkole, ja wam mówię. Taki. Obudziłaś się? Gość honorowy. Tu się patrz. Tu.
Przekonałam na przykład Zośkę, żeby przeszła się ze mną po szkole po mieście, żeby znaleźć
Oj, love, tak? Kochamy cię, Lady, tak? Dajcie lajka dla Lady, tak? Oj. Oj, chyba Lady nie lubi, jak się ją budzi na odcinku.
fajne graffiti. Odwiedzałam też sklepy vintage, które znalazłam online.
Vinted? Vinted to aplikacja! Ona odwiedziła aplikację. I do tego potrzebowała fotograficzki XD.
Przymierzałam mnóstwo strojów i robiłam sobie w nich selfie. Oczywiście wszystko potem wrzucałam na Instagrama. Może to dla was nic dziwnego, bo teraz mnóstwo ludzi chce osiągnąć popularność w social mediach.
No. Mhm.
Jednak ja ekstremalnie przejmowałam się moimi lajkami. Nie przesadzam, mówiąc ekstremalnie.
Uuu.
Naprawdę, naprawdę mi na nich zależało.
Jej oczy! Jej oczy!
Powiedzmy, że wstawiłam
Stop. Przyjrzyjcie się chwilę tym oczom. Czekaj. Patrzcie! Czy wam to czegoś nie przypomina? Ja wiem, co mi to przypomina i wam wstawię tego zdjęcie.
osiągnąć popularność w social mediach. Jednak ja ekstremalnie przejmowałam się moimi lajkami. Nie przesadzam, mówiąc ekstremalnie. Naprawdę, naprawdę mi na nich zależało. Powiedzmy, że wstawiłam zdjęcie lub film, które mi się podobały. Jeśli dostałam tylko 5 polubień, nie mogłam zasnąć. Przewracałam się z boku na bok z milionem myśli w głowie. Myślałam, że to nie fair.
Nieprawda!
Poświęcam
Nie przewracasz się z milionami. Patrzcie! Tam są tylko 3 wiadomości.
Powiedz, że wstawiłam zdjęcie lub film, które mi się podobały.
Wiemy?
Jeśli dostałam tylko 5 polubień, nie mogłam zasnąć. Przewracałam się z boku na bok z
Milion myśli! To są tylko 3! Jakaś dziwna buźka. O taka.
Spinka do włosów i czaszka z Brawl Stars.
Milionem myśli w głowie.
I znowu to same myśli.
Myślałam, że to nie fair. Poświęcam temu tyle czasu, a ci głupcy nawet nie dają mi lajka.
Ja też tyle czasu temu poświęcam.
Mówiłam do siebie i myślałam, nie dali mi lajka, bo są zazdrośni. Przeglądałam nawet listę moich followersów i próbowałam zgadnąć, kto nie dał mi lajka. Tak, miałam obsesję na punkcie Instagrama, ale w tamtym czasie wydawało mi się to normalne.
Ej, czekajcie, czekajcie.
Chciałabym, żeby
To ona się dziwi, że dostaje 5 lajków? Jak ma 6 followersów!
na tym się skończyło. Pewnego dnia w szkole Zosia uważnie przyjrzała się mojej twarzy i powiedziała: Eliza, przerzedziły ci się brwi.
Eliza, ja właśnie to mówię! A czy ona nie była jakoś inaczej się nazywa? Nie wiem.
Zauważyłam to już wcześniej, ale nic nie mówiłam, bo nie chciałam cię martwić. Czemu wypadają? Może powinnaś iść do lekarza? Już miałam powiedzieć nie, po prostu
Nieprawda, to są kiełbaski! To są kiełbaski, nie jaja, znaczy nie te brwi.
wyregulowałam brwi. Jednak nie mogłam powstrzymać łez. Zośka była w szoku. Gdybym wiedziała, że tak ci zasmucę, to nic bym nie mówiła. To nic takiego, powiedziała. Wtedy opuściłam głowę, rozsunęłam włosy i pokazałam jej duży łysy placek na mojej głowie. <gasps> Eliza, to nie jest normalne.
Uuu.
Zadzwoń natychmiast do mamy.
Siwiejesz!
Każ jej umówić cię do lekarza. Gdzie jest twój telefon?
Eliza, siwiejesz!
Próbowałam coś powiedzieć, ale nie mogłam, bo płakałam. Zaprowadziła mnie do łazienki i umyła mi twarz. Trochę się uspokoiłam. Powiedziałam, Zośka, moje włosy i brwi nie wypadają same. Ja je wyrywam. A ona krzyknęła, co? Stara, oszalałaś? Mówisz mi, że wyrywasz sobie włosy?
Moja stara, twoja stara, wasza stara!
Ciężko w to uwierzyć, ale dokładnie to robiłam. Zosia nalegała, bym zadzwoniła do mamy, więc to zrobiłam. Kiedy mama odebrała, po prostu zaczęłam płakać. Oczywiście się przestraszyła i od razu po mnie przyjechała.
Nie.
Po raz pierwszy od bardzo dawna przegadałyśmy i przepłakałyśmy kilka godzin.
O. A czemu ta płacze?
W środku nocy z opuchniętymi oczami poszłyśmy coś zjeść.
Boże, ale mają mima.
Czułam, jakby z barków zdjęto mi jakiś ciężar. Nie wiem, czy po prostu potrzebowałam porozmawiać z mamą, czy podzielić się z kimś problemem, czy wypłakać, ale czułam się o wiele lepiej. Po raz pierwszy od wielu miesięcy nie czułam się nerwowa.
Okej.
Koleżanka mojej mamy poleciła nam panią psychiatrę. Stawiłyśmy się u niej następnego dnia.
To jest jej mama! A nie, to nie jest.
Tak poznałam doktor Jolantę Wilczak.
Okej.
Spotykałam się z nią co piątek po szkole, o 16:00.
Wilczak! To jest... Jesteś wilkiem, lady?
Moje zaburzenie ma fajną łacińską nazwę, ale powiem wam, jak brzmi po polsku.
Hał, hał.
Wyrywanie włosów. Jej główną przyczyną jest stres. Najczęściej występuje u nastolatek. Wyrywasz sobie włosy z głowy i innych części ciała. Najpierw zupełnie nieświadomie, a potem nie możesz już przestać. Wyrywałam sobie włosy i brwi. Niektórzy ludzie wyrywają sobie nawet włosy pod pachami.
Okej.
Na szczęście da się to leczyć.
<laughs>
Muszę przyznać, że przeszłam przez bardzo trudny okres. W pewnym momencie musiałam bardzo krótko obciąć włosy i nosić obcisłą czapkę przez całą dobę.
Ja cię.
Niektórzy ludzie muszą nawet nosić specjalne zabezpieczenie na palce, żeby nie mogli wyrywać sobie włosów.
Kevin sam w domu.
Ja na szczęście ich nie potrzebowałam. Najważniejszą częścią mojego leczenia były sesje terapeutyczne. Wtedy wszystko stało się
A wiecie co? Sesje zdjęciowe też istnieją!
jasne. Oto co zrozumiałam na temat przyczyn mojego stanu. Po tym jak rodzice się rozwiedli, nie byłam już księżniczką. Poczułam pustkę. Nie umiałam tego przyznać, ale chciałam być w centrum uwagi. Ta potrzeba kazała mi korzystać z Instagrama.
O!
Każdy like mnie uszczęśliwiał, ponieważ czułam, że otrzymuję uwagę jak wcześniej.
No.
Znów byłam księżniczką.
Aha!
Jednak gdy nie otrzymywałam lajków, no cóż, wiecie, stres, stres, stres.
Posłać pieniądz. Aha.
Doprowadziło to do załamania nerwowego i dziwnego zaburzenia, o którym wcześniej nie słyszałam. Niestety, to wszystko stało się w zaledwie rok.
Raki! Nieboraki! Patrzcie! Te kraby! Krab, krab, krab! Crazy you a crab!
Nie chcę obwiniać moich rodziców, ale wolałabym, żeby mnie wtedy wspierali.
To zawsze wina rodziców! Tak, to zawsze wina rodziców. Przecież ty ich zawsze obwiniasz. A może nie? A może tak? A może to i to?
Oni tak jakby o mnie zapomnieli, bo musieli sobie poradzić z
Uuu. Mówiłem, że wina rodziców. Mówiłem.
traumą rozwodu. Oczywiście bardzo ich kocham, ale
Sami chcieli rozwodu!
nie zmienia to faktu, że czuję się zraniona. Myślicie, że mogłam być silniejsza? Czy to ja,
Patrzcie, bicepsy z dupy!
czy rodzice jesteśmy za to bardziej odpowiedzialni? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Dzięki za wysłuchanie i bycie tu ze mną. Możecie podzielić się swoimi doświadczeniami, wysyłając maila na adres z opisu pod filmem.
Buu! Uhuhu. To ja się z wami żegnam, tym razem nie przerabiam. Do widzenia!